Więc tak, przyznam, że się nie wczytywałem. Wraz z kolegami oczywiście zainteresowaliśmy się tymi zmianami, które potencjalnie dotykają, ponieważ od dłuższego czasu mówiło się o ujednolicaniu zasad między wszystkimi krajami Unii Europejskiej, a więc mniej więcej spodziewaliśmy się tego kierunku. Może spróbując mówić dość w sposób taki poprawny politycznie. Jest ogromny problem między tym takim przepaścią, jaka jest pomiędzy teorią, ustawą, jak powinno być, a praktyką, jak jest. Nie chcę przez to wcale mówić, że ludzie łamią ustawę albo robią coś złego, ale mam często wrażenie, że osoby tworzące zasady nie mają żadnego doświadczenia w praktycznej pracy, a więc często w tych ustawach albo w zasadach, albo w tych regulaminach i tak dalej skupiają się na aspektach, które wcale nie są kluczowe. Wydaje mi się, że to jest dobre, żeby wziąć i nawet zaostrzyć prawa dotyczące stosowania zwierząt laboratoryjnych. Wydaje mi się, że jest jak najbardziej słusznym, że ludzie dają duży nacisk na ograniczenie cierpień zwierząt oraz zminimalizowanie ich wykorzystania do doświadczeń tylko tam, gdzie nie ma innej możliwości, tylko tam, gdzie to jest konieczne. To jest absolutnie słuszne. Przy czym sposoby, w jaki czasami się to czyni, są nieskuteczne albo przeciwproduktywne. Co mogę doradzić? Nie wiem. W kwestii ustawy oczywiście musimy się do niej dostosować. W kwestii postępu myślę, że jeżeli nowe ma być teraz centralna komisja dająca zgody na doświadczenia, więc może ona będzie widoczniejsze, że próbuje zastanawiać się, w jaki sposób może wspomóc te badania, w jaki sposób może doprowadzić do tego, żeby ludzie zwracali większą uwagę na kwestie etyczne i właściwe traktowanie zwierząt. Można by wiele w tym uczynić, ale tak jak mówię, to nie polega na tym, że wielu badaczy zupełnie zapanowała wśród nich znieczulica i to po prostu traktują zwierzęta w wyjątkowo sposób. Nie, to jest nieprawda. Problemy są zupełnie gdzie indziej. Nie wiem, czy nie mówię zbyt długo.
Nie, to jest bardzo ciekawe, co pan mówi.
Pierwszym problemem jest na przykład to, żeby zastanawiać się, które doświadczenia są potrzebne. I to jest taka zasada, że żadne doświadczenie, nieważne jak łagodne, jeżeli nie jest potrzebne, jest nieetyczne. Na przykład, gdyby ktoś wziął i karmił zwierzęta słodyczami, to jest nieetyczne. Chyba że ma ku temu naukowy powód, jak na przykład badania nad mechanizmami nagrody, albo na przykład mechanizmem otyłości, gdzie są takie doświadczenia, gdzie się po prostu patrzy, jak zwierzęta reagują na słodycze i to jest uzasadnione, jest przez komisję, wtedy jest etyczne. I vice versa. Procedury wyjątkowo okrutne, albo takie, które nam się wydają okrutne, na przykład które są związane z bólem zwierzęcia, przewlekłą chorobą, albo nawet schorzeniami, które prowadzą do jego śmierci, mogą być konieczne. Podałem przykłady tych chorób neurodegeneracyjnych. Rozwijająca się neurodegeneracja w przypadku tego huntingtonizmu jest w końcu śmiertelna u zwierzęcia, ale bym mocno argumentował, że ten model stosowany właściwie jest konieczny i jeżeli jego wyniki mogą doprowadzić do wprowadzenia nowych pomysłów, chociażby na terapię, które byłyby w stanie pomóc osobom cierpiącym na huntingtonizm, to to cierpienie zwierząt nie jest bezsensowne. To jest kwestia stosowania zasad, a nie tworzenia nowych chyba.